Cześć, tym razem witajcie z wyścigu w Warce. Już myślałem, że mi się nie uda tego zmontować. Trzy krasze pliku, dwa razy problemy z komputerem, ale oto i relacja. Dobre ściganie, dosyć błahy tytuł, ale tak naprawdę po dzień wcześniej nieudanym wyścigu i zniszczonym kole doszedłem do wniosku, że nie ma tu kalkulacji. Jadę na solo, więc jest dużo drużyn, nie kalkuluję i ile można wyciągam z tego wyścigu. Trochę, żeby poskakać, trochę, żeby pospawać, żeby się działo, żeby się dobrze bawić tym wyścigiem i to się właśnie tu udało. Nie po raz pierwszy w tym sezonie od samego startu idzie przysłowiowy gaz. Najmocniejsi z przodu cisną do przodu, zespoły naciągają. No i tutaj słabo, jeśli jesteśmy nierozgrzani, nieprzygotowani. To naciągnięcie powoduje, że niedoświadczeni albo zaskoczeni tacy jak ja muszą gonić. W międzyczasie pokonywać ronda, na których może się dużo, dużo wy-, wydarzyć, bo już jesteśmy pod ciśnieniem, gonimy od samego początku. No a jak dojdziemy do peletonu, to już będziemy podmordowani i ten czas na regenerację w peletonie był krótszy, więc tam może dojść do ataku. Tak się właśnie tworzy separacja osiemdziesiąt sto metrów, może mniej. <clears throat> No i tutaj jak się trafi ktoś mocny, kto dociągnie do tej głównej grupy, z kim można współpracować, nikt się nie ogląda na siebie, to dochodzimy, jedziemy dalej. No nierzadko dla wielu ten wyścig może się tutaj zakończyć i ciągnął się potem te pięć okrążeń, cztery pięć okrążeń dookoła.
Gdzieś tam z tyłu grupa dochodzi powoli, a tu z przodu kolega, który ciągnął, był na tyle mocny i na tyle świeży, że za chwilę odpowie na atak, który ma miejsce z przodu i będzie się tworzył zalążek jakiegoś odjazdu kolejnego. Dobra pogoda, choć zachmurzenie, ale idealnie do ścigania. Trasa znana od lat, dosyć płaska, z kluczowym podjazdem pod starówkę w Warce. Wyścig bardzo ciekawy, a to również za sprawą mocnego udziału Arctic Jetu, wieloosobowy zespół. Ośka Warszawa, chłopaki z Warki, dwóch, trzech zawodników, do końca nie pamiętam, z Białobłockiego, P K O Ubezpieczenia i Retrostork oraz być może jeszcze ktoś, kogo nie pamiętam, no i wielu, wielu solistów, utalentowanych solistów. Zazwyczaj jak na pierwszą rundę przystało, bywa spokojnie, choć tutaj czuło się energię w powietrzu i widać było szarpanie, skoki do przodu, ataki. Wydaje mi się, że wzrost drużyn i jakieś tam ambitne plany powodują taktyka w całorocznej tabeli rozgrywek i zdobywania punktów powoduje to, że zaczynają się już szachy, zaczynają się rozgrywki, a myślę, że z roku na rok będzie coraz ciekawiej, bo zespołu będzie przybywało, gdyż na solo coraz trudniej jeździć.
Oh, oh yeah.
Oczywiście ilość nie ma tutaj tak dużego znaczenia jak jakość i, i ile tych zespołów będzie, kolarzy w takich samych koszulkach będzie występowało, nie ma takiego znaczenia jak umiejętności czytania wyścigu, umiejętności szybkiej reakcji, wyprzedzenia tego, co się dzieje w powietrzu. No i tutaj mamy okazję obserwować kolejne próby jakichś zaczepnych odjazdów. Ktoś próbuje formować odjazd tak, żeby inni pracowali w peletonie, a najważniejsi kolarze jechali w kierunku mety, być może czekając czy to na okazję doskoczenia do grupy odjazdowej, lub też żeby nie pracowali, żeby dojechali do mety jak najbardziej wypoczęci.
Podczas tego wyścigu szczególnie moją uwagę zwróciła Ośka Warszawa. Było zaledwie trzech kolarzy, którzy mimo małej ilości mieszali w tym kotle, w tym peletonie tak, że momentami ciężko było się połapać, a taktyka polegała na tym, że za każdym razem ktoś próbował odskoczyć. Jeżeli odjeżdżał lub wracał znowu do peletonu, to kolejny poprawiał i stosował skok. I tutaj za chwilę będziemy mieli właśnie powstawanie, zobrazowane powstawanie takiego odjazdu, w którym jeden, w którym jeden z kolarzy Ośki Warszawa odjedzie, nie pamiętam dokładnie z kim, i pozostałe zespoły no już będą musiały się sprężać, żeby dociągać, co dla solistów jest dobre, siedzimy sobie i możemy jechać, no chyba że chcemy się pościgać, chcemy poskakać. I oto właśnie ten niepozorny moment, kiedy po odcinku Alaru B, dosyć nierównego, no, dziurawego asfaltu, wszyscy zmęczeni próbują odpocząć. Tutaj powoli zawiązuje się zalążek odjazdu dwóch kolarzy. Niepozorny odjazd, można to przecież w każdej chwili dospawać, jest ich tylko dwóch, a przed nami wiele kilometrów, bodajże chyba siedemdziesiąt ponad, więc po co się szarpać? A jednak gdzieś peleton pozwala i pomału dwóch kolarzy odjeżdża i przez długą część wyścigu pierwszej, może i nawet drugiej rundy, pamiętam dokładnie, chyba pierwszej, jechali z przodu. Tutaj pokonujemy most nad Pilicą, peleton zwarty, Ośka się trzyma w czubie, pozostali kolarze Ośki. Ja siedzę na kole Mario. Marzenie większości kolarzy odjechać na kole Mario. Niemniej okazuje się, że waty kręcone i sygnał Mario do zejścia na zmianę nierzadko weryfikują plany. No i tutaj jest taka ciekawa sytuacja, pięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę <laughs> i okazuje się, że są mocniejsi. Gość odjeżdża, odjeżdża, jakbyśmy w ogóle stali w miejscu. I ten kolarz dochodzi do, dojdzie do grupy ucieczkowej. No i będą próbowali dalej razem. Peleton trzyma czterdzieści pięć, czterdzieści cztery. Zawodnik nie odpuszcza. Tutaj skok ośki do przodu. Tak naprawdę kontrolują to, co się dzieje w czubie. Mają swojego człowieka z przodu. <clears throat> Nie ma napięcia, spokojnie. Przyspieszą, zwolnią. I taka szarpanka z przodu. A odjazd sobie pracuje z przodu i jest duża szansa, że pomimo długiego dystansu, który jeszcze jest do pokonania, dojadą. Czołówka się pilnuje. Ktoś mocny z górny, z górnej tabeli, z górnej części tabeli odjeżdża, no to ktoś inny doskakuje. I takie skoki, nie ma płynnej pracy, gdzie taka duża grupa, peleton jest efektywny, kiedy jedzie równo i stabilnie i ze spokojem dochodzi ucieczkę, która jest tuż, tuż. A tutaj są raczej takie zakusy tych mocniejszych kolarzy lub bardziej ambitnych, żeby doskoczyć do ucieczki, zbudować grupę, mocną grupę. Przecież oni się wszyscy znają w tym peletonie, od lat ścigają i żeby razem odjechać, a my sobie będziemy dryfowali. Tu widzimy też ośka z przodu, ośka w peletonie na czubie, pełna kontrola. No, atakuje retro. Też typowy zawodnik to ucieczkowy z wieloma wygranymi. No i faktycznie widzimy uformowaną grupę z przodu, ale nie wszyscy mocni zabrali się, <laughs> więc jest szansa, że peleton dociągnie i tak się też dzieje. Dociągamy wszyscy do pierwszej grupy i zabawa zaczyna się od nowa.
To jest moment, w którym zjeżdżamy z drogi z Mniszewa na drogę siedemset trzydzieści sześć w kierunku Warki. Są właśnie tego typu sytuacje niestety na wyścigach, gdzie można wpaść czołowo na samochód. Tutaj wiatr chyba był bardziej korzystny, peleton łapie ładną prędkość i w pełnej formacji lecimy w kierunku Warki. W tym momencie mamy zjazd w prawo w kierunku Warki na drogę numer siedemset trzydzieści. Jest to zamknięcie pętli, ostatnie zakręty, które Wam tutaj pokażę. Najbardziej istotne przeważnie w ostatecznej rozgrywce. Aż z tego co pamiętam, tutaj zawsze doje-, tutaj zawsze dojeżdża ucieczka. trzy cztery lata temu miałem okazję wygrać z peletonu, byłem wtedy trzeci, ale to było troszeczkę inne ściganie i teraz poziom w peletonie jest bardzo wysoki. To jest jeden z tych ostatnich zakrętów przed podjazdem. Znak bodaj trzysta metrów, niepozorny, krótki podjazd, ale wchodzi w nogi. Trzeba mieć tą dynamikę, żeby tutaj odskoczyć, dobrą pozycję wcześniej. No i bardzo przyjemne, publiczność, oklaski, aplauz. Rzadkie na wyścigach amatorskich, a to daje splendoru, podbija poziom zabawy. I ponownie wjeżdżamy na brukowaną kostkę starówki w Warce i zaczynamy kolejną rundę.
Oczywiście będąc gdzieś w peletonie w tym miejscu, gdzieś w środku lub nawet gdzieś z tyłu, tak jak ja jestem teraz, nie mam kompletnie świadomości tego, że sformował się odjazd i jeden, dwóch, trzech zawodników już jest w czubie, pędzą z prędkością pięćdziesięciu kilometrów, czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę, kiedy my wychodzimy z <clears throat> wąskiej uliczki, z wąskich uliczek Warki, rozpędzamy się dopiero do czterdziestu do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę, a przed nami, jako przed dużą grupą, jeszcze ronda, techniczne elementy, na których zawsze duża grupa zwalnia. Mm, oczywiście przed uciekinierami też dosyć duże trudności, bodaj wychodzą na otwarte, na otwartą przestrzeń, tam nie ma zabudowy za chwilę, jest dosyć pagórkowato i dostaną wiatr z prawej strony lub z kierunku z odchyłką z prawej strony, ale już uciekają, już odjeżdżają, a my dopiero będziemy się po sobie rozglądać, jak wyjedziemy z Warki i będziemy patrzyli, kto będzie ciągnął, komu się chce, komu się nie chce. No taka typowa gra kolarska. Winny Wam jestem jeszcze jedną uwagę. Na tym wyścigu wyłączyły mi się kamery. Być może właśnie na takim odcinku, na którym jedziemy, bardzo nierównym. No, zawiodły mnie, były baterie na maksa naładowane, <clears throat> karty przygotowane z maksymalną pojemnością, wszystko powinno zadziałać. Nie po raz pierwszy coś nie zadziałało z kamerami GoPro, które generalnie są dosyć fajnymi urządzeniami, ale na pewno będę poszukiwał jakichś nowych, nowych kamer, które pozwolą mi w pełni minimum te dwie godziny, dwie godziny plus wyścigu nagrać tak, żeby można było zobaczyć choćby takie moje próby odjazdu jak teraz, których nie ma wiele, ale na które coraz częściej się zdobywam, a dają więcej satysfakcji i czuję się tę grę, czuję się, że się bierze udział w wyścigu. Zatem to już niestety ostatnie ujęcia. Niemniej cieszę się, że miałem okazję pokazać Wam całą rundę. Być może jakoś przezimujemy tą kolejną, kolejną zimę, która nie wiadomo, czy będzie na tyle śnieżna, że będzie można skorzystać z nart biegowych, czy też będzie na tyle dobra, że będziemy mogli trenować nie na trenażerach, nie na rolkach, a bezpośrednio na świeżym powietrzu, co, czego się nigdy nie zastąpi. Tutaj spróbujemy z Krzyśkiem odjechać jeszcze. No, peleton, peleton nas docenia i nas nie odpuszczają. <laughs> Kilka jeszcze ujęć na zakończenie. Mam nadzieję, że um, nie była to najgorsza relacja, że Was w jakiś sposób zachęcę do dalszego śledzenia kanału. Trzymajcie się, powodzenia, bezpiecznej jazdy. Do zobaczenia.